Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, jesteśmy w Sopocie na molo, proszę Państwa, na molo. No dzisiaj są regaty, widać wiatr mamy dobry i jachty idą do przodu. Robi właśnie zwrot jacht. Tutaj sędziowie są na motorówce, jak widać. I już widać, że ze spinakerem nawet jachty płyną. Czyli wiatr jest porządny, można płynąć. O, już się żagiel wypełnił. Żagiel się wypełnił. Proszę bardzo. I zwrot robią. I okrążenie. Proszę bardzo. To wygląda. Jest boja czerwona, biało-czerwona. A tu mamy flagę Sopotu. Tu z prawej strony marina. A dzisiaj mamy, proszę Państwa, którego dzisiaj mamy? Niedzielę mamy 17, zaraz, czy 18 chyba już raczej. No gdzieś koło tego, czerwca 2017 roku, czyli zaczynamy sezon już. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa z Mola w Sopocie dzisiaj. Czerwony Korsarz, właśnie mam patrol. Ahoj.